Siemanko, to jest Meszek, a dzisiaj zagramy w Lego Undercovera.
Ach, na pierwsze ja się zaklinuję.
Okej, jedziemy. Znaczy, oczywiście jedziemy troszeczkę fajniejszym wozem, ale ja i tak u, uwielbiam akurat te, tej, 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 powiem też, że to zanim nagrywałem, to ja jeszcze w dwa tysiące siedemnastym byłem jeszcze w Legolandzie, w, Dun-, w Danii, a, a niestety tutaj się znajduje ten Legoland bardzo blisko lotniska i to jest bardzo nie, nieprzyjemne, przyjemne, jak słyszysz co chwilę świergot, tam ten dźwięk pracujących silników turbowentylatorowych, e, odrzutowych silników, to jest po prostu tak nieprzyjemny dźwięk. Oj, to ciutko sobie przejechałem. Ciutko sobie przejechałem te miejsce, no cóż, czasami się zdarza. To, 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 to czasami się, się porywam na, na, na takie rzeczy, żeby sobie bardziej doładować e, klocki sobie konstrukcji. I dojeżdżamy. To jest tylko ciężarówkę, oczywiście to, to doktor znam.
Hey, are you in there, Frank? Yes! Is that you, Chase? Have you come to rescue me? Shh!
Johnny, go fetch the rest of the gang. Tell Mister Chan we have company.
Ugh. I think the robbers are still around, so be quiet!
Psz. Trzy monetki. J, U, H. Te trzy literki trzeba trzymać. No i co? No najpierw zrobimy K. I zrobię w niego.
Chase? Are you having some kind of fight?
A tu akurat zrobię sobie na do, dosyć raz. Bo i tak bym dobrze nie poszedł. No jeszcze kolejna fala, wy chyba żarty robicie. Wy chyba żarty chyba robicie chyba ze mnie. No i popełniłem gówno. Dobrze zrobiłem, dobrze zrobiłem. I, te, i teraz oni walczą, bo oni, bo oni na, na pewno nawet mi nawet, nawet mi nie dziabną.
Ach, mogę sypnąć. Kurde, i, i, i to o tym mówię. Trzeba uważać. I to ostro.
Są no nasze finały. Kończące.
Let's go! If you drive fast, we can still make the grand unveiling.
I'll settle for getting out of here alive.
Jego tam nie ma.
And I thought I was unambitious. I hope we get back in time. I don't want to let Ellie down.
One of the gang members mentioned someone called Chan.
I teraz trzeba się, teraz trzeba się ostro trzeba skupić.
Any idea who that is, Frank?
Ah, probably Chan Chuang.
Bo się tak łatwo nie dam wyrobić.
He's pretty new to Lego City, but I heard he runs the biggest chop shop in town. I hope they taste nice.
The chop shop is where they dismantle stolen vehicles, Frank.
Oh. I guess I should cancel that reservation then.
O ja piję papier. Ja cię.
I think this Chan's connected to Rex Fury.
Oni będą próbować, ale trzeba się ustawić zawsze tyłem. Jeżeli pojadę do, dolną częścią miasta, czyli tym dołem. Macie tę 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 przyczepkę. Wypacie typa. Bo to nie bierze na manewr.
<laughs> This is like being on a roller coaster, only without any of the boring safety.
No się tym mówię. No i ja już, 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 już ich załatwiłem, nie?
I hope they aren't gonna check in the back of here because a lot of stuff has fallen out of the cupboards.
Już ich załatwiłem.
If it weren't for the bad guys chasing us, this would be a lot of fun. Woohoo!
O, już przegrałem to. Tak, bo nie zablokują, bo to źle to wyliczyłem. Kurwa, jak teraz zacząłem, zacząłem klnąć. Co to było? Ech, chyba umrę, chyba, chyba to powtórzę.
This is just like that time I put my R V on cruise control so I could have a nap in the back.
Tak, po, chyba to powtórzę. No niestety, fail. Ja ci failuję. Serio? Tak, chcę powtórzyć. To jest ciężko, to, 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 to jest jedna z tych cięższych misji. Nie, to, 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 było tu nitro w tym. I weź to kuna konto na zakrętach! Patrzcie, jak, jak, jak oni fajnie tunel zablokowali.
Trzeba uważać, nie? Dobra, i dobrze. Jeden się wy, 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 wywrócił. I dobra, no to no, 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 drugie podejście, no trudno. A teraz tu już wejdę.
<laughs> This is like being on a roller coaster, only without any of the boring safety.
Patrzcie, teraz muszę patrzeć dokładnie, jak, jak to się ustawiają. Jest. Jest. Ku. O. Dobra, wjechałem tam. Jedno życie to nieźle.
I hope they aren't gonna check in the back of here because a lot of stuff has fallen out of the cupboards.
Hops! I drugi raz, hops. Czy tam tą dziurę? Tak.
If it weren't for the bad guys chasing us, this would be a lot of fun. Woohoo!
Dobra, zrobione. Teraz, teraz tylko dobrze to zrobić. Dobra. Już ich gubię. Teraz żeby tego... Ja pierdziule. Wiesz co, weź się tam udław.
This is just like that time I put my R V on cruise control so I could have a nap in the back.
I o to chodziło. Jestem już bardzo blisko, bo to policja już jest już, już o krok. No już z, z jedną śmiercią to to trudno.
Looks like they've stopped following us.
O niestety, jak się kurczę troszeczkę w tą grę nie grało.
Good drive. Could you pull over on that corner up ahead, please?
I dobra. O, czy już ma, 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 się, się naprawi, nie? Udało się.
Do you mind if I drive it from here? I want to show Ellie that I can be trusted.
All right. Enjoy getting your photo in the papers, Frank.
Ha!
I can't wait all day, Marion. I have to reopen the bridge this afternoon.
Where is that truck?
As if I'm interested in fame and fortune. <gasps> My public!
Ah, here it comes, Mayor Gleason. <laughs> Right on time.
I...
Nie, nie, nie.
Here I am with our new truck. Good old Frank Honey delivers again. Pull through!
Jak to się kurna stało, że mu taką przyczepę mu, mu tak odgięło?
Honey! Out of the way! Sorry, madam. Hi there, Mayor Gleason. Hey, Chief.
Dunby!
Honey!
Waffles! What are we doing?
Well, what did you expect to happen with Frank driving it? This is your fault, Marion.
Whoa.
Chase, give me some good news. Have you found Rex Fury?
Well...
How could you find him? I mean, the chief told you to stay off his case.
Oh, really?
<laughs> And that's not true at all. <laughs> Is it, Chase?
No?
That's right. I was just about to, to send him undercover in, uh, uh...
Chang Chuang's gang? I think he's linked to Rex.
Uh, yes!
Hmm. Well, that was broke when I got here.
Cii. Mnie to rozwala. Ja pierdzielę, o, a tu mamy star, a tu po mamy star, stary akurat e, Lego z dwa tysiące piątego. Zestaw akurat ze Stamtąd. Oj, chyba mi się nie załadował mi się ten obraz.
Frank, Ellie, you hiding down here?
You betcha. I'm staying as far from Dummy as possible.
And I saw a spider.
I have no idea how we're gonna get out of this mess.
Idiota. Debil.
Oh, it's easy. I expect my parents will pay for it. Like usual.
Huh?
You know they're really rich, right? They own that hotel in Paradise Sands.
Oh, it all makes sense now.
Anyway, Chase is going undercover. He'll need new clothes.
Well, congratulations, Chase.
Cool.
Hey, that's quite the transformation. I barely recognize you.
Yeah. Who's that strange man in the garage?
Right. I'm off to figure out how to get into Chan's gang. I hope they've reopened the bridge to the main island.
Good luck with that, Chase.
That was Chase?
Ja... Ja pierdzielę, co za idiota. Ja pierdzielę, co za idiota.
Boże, co za debil. To jest taki debil, że hej.
Jest taki idiota. Że ja nie mogę.
Okay, let's find a way to get into your gang, Mister Chan.
O, to, to pojawił to nie jeżdżę.
Wow, to jest szybkie. Jest bardzo szybkie. Jest bardzo szybkie. Za szybkie. No i to jedziemy przez kolejny punkt bardzo charakterystyczny tego miasta. Też bardzo charakterystyczny. Bo to jest akurat Nowy Jork. Tutaj, tutaj mamy akurat strefę Nowego Jorku, czyli Times Square i tak dalej.
Definitywnie to jest to miejsce, tak, to jest Times Square jak cholera. Oczywiście to nie jest ten, te, te miejsce charakterystyczne. Zaraz będzie to charakterystyczne miejsce. Bo to jest bardzo charakterystyczne miejsce, gdzie jest taki jeden budynek oklejony dookoła billboardami. Dosłownie dookoła billboardami.
Oczywiście świat może jest mały, ale na, na, na razie to nie, to, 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 to będzie nie wszystko na razie. Zobaczymy kolejną misję z misji. Okej, dobra.
Hey, Chase. Now you're an undercover detective. I've added a new function to your communicator.
Is it a voice recorder? So I can do private eye style monologues?
No.
I was disappointed, but I decided to hear the lady out.
It's an audio scanner. You just point it at a window and you can hear what's being said inside the room. You'll need to get to a vantage point to use it, though.
It sounded like it might be useful. I thanked the nice lady and set off into the night.
It's the daytime. Good luck, Chase.
Tylko właśnie troszeczkę różnię e, w ogóle od, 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 od oryginalnych legowych tych kółek, bo one tam nie mają tego
I should get to somewhere I can listen out for clues.
nie mają tego fla fragmentu tam z tym bolcem, gdzie jest, gdzie się trzyma te całe koła. W tej, tej grze to jest troszeczkę zamknięte. Kolejne. Tak. Już, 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 mi. Zaraz już myślę, że będzie bitka. Dobra, teraz muszę się dostać do góry. Muszę znaleźć miejsce, gdzie wejdę. Hmm. Tu jest miejsce. Nie dożyłem tego. W lewo. Do góry. Hop. Do przodu. K. Hop. Okej, teraz żeby tego się nie... O ja cię. Już się... Już, już miałem stresa, nie? Bo ja się stresuję przy takich właśnie mie miejscach, gdzie jest, jest... Ach, już, już, już się kamera zmieniła, nie? Nie bez powodu, tam, tam mówi... Ta, ta, tak, tam, tam sobie kuskusem, ja, ja tam się dostanę. Dobra. Więc z powrotem. Odpalamy to. I jedziemy.
Why am I phoning you? Because you're late for your interview. Where are you? Oh, you're meant to be at Chan's limo place. Get a move on. Can you believe that? That Bucky Butler guy.
The one who wants to join the gang?
Yeah, he was at the art gallery.
Well, they do have an excellent collection of Cubist sculptures.
What does cubist mean?
<laughs>
Bucky Butler. Why is that name familiar? I busted that guy, like two years ago. If I get him out of the picture, then I can take his place at the job interview and join Chan's gang.
Za pierwszym razem to znalazłem, bo wiedziałem, gdzie to jest, bo...
Przedtem to ogrywałem.
Hop. Do tyłu. O. Dobra. To jest nawrót. O, to jest taka, jest, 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 jest plaża, nie? O, holownik, którego pa... Który to też... Znaczy już nie, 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 to, to nie chcę, bo ja są właśnie z... No, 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 bo jak ma to też... O, proszę bardzo, co my tu mamy? Macie właśnie Times Square, te charakterystyczne miejsce. To jest tak charakterystyczne miejsce w całym tym, że hej. O.
Well, that wasn't my fault.
To akurat było... Teraz, teraz będziemy przejechać chyba przez taki jakby ten tunel pod wodą. Tak jakby, bo to jest akurat... Nie wiem, czy to nie jest nawiązanie do chyba do... Do, do, do ich tunelów, które w, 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 tych trzech tun... Dwóch tuneli, bo jeden, bo, bo, bo jeden to jest most, bo to jest mówię, to, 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 gdzie, gdzie ja wtedy jeszcze byłem, kiedy miałem siedemnaście, tam szesnaście lat mniej więcej, jeszcze w gimnazjum byłem.
Oh! That is gonna leave a dent.
Nie w gimnazjum, chyba w, tak, w gimnazjum, choć nie jestem pewny do końca.
Well, that wasn't my fault.
O! Już, już mi się wkleszczył.
Nah, they'll be fine.
Już mi się wkleszczył. Ale ten samochód to jest niepojęty, jak bardzo driftuje.
Oh, come on! Ow!
No ale tu się na razie pożegnam, więc subskrybujcie, lajkujcie, no to cześć!